Największej ilości wyprodukowanych T dwa pięć machinę niemiecką wojenną. Za chwilkę zaproszę tutaj do nas dowódcę tej jednostki, który opowie o tym, co ten konkretny egzemplarz sobą reprezentuje, no i przede wszystkim historię T trzydzieści cztery, słynnego Rudego, o jego działaniach wojennych, o tym, jak brał udział w kręceniu serialu. Także o tym wszystkim Marek Łazarz za chwilę nam opowie. Witaj, Marku, dzień dobry. Przed nami Marek Łazarz, fantastyczny człowiek, który całe życie poświęcił temu, żeby czołg, który właśnie widzicie, wyglądał tak samo jak wtedy, kiedy brał udział w działaniach wojennych, a więc w czasie drugiej wojny światowej. Marku, zostawiam ciebie i twojego Rudego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, witamy, dziękujemy za przyjęcie. T trzydzieści własnością jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej. My jesteśmy stowarzyszeniem, fanami serialu Czterej Pancerni i Pies i jesteśmy opiekunami tego właśnie, właśnie tego czołgu. trzydzieści ton wagi, armata kaliber osiemdziesiąt pięć milimetrów, silnik wysokoprężny diesla o pojemności prawie czterdziestu litrów i mocy pięciuset koni mechanicznych. Uzbrojeniem tego czołgu to jest armata kaliber osiemdziesiąt pięć milimetrów. Chyba najczęściej padające pytanie to jest zużycie, zużycie paliwa tego czołgu. Przy takiej jeździe, tak jak teraz, w tej chwili, w takim trudnym, ciężkim terenie, to zużycie może sięgać nawet czterystu litrów na sto kilometrów. czterysta litrów na sto kilometrów to jest bardzo duża norma. Oprócz tego, że ten czołg zużywa ropę, olej napędowy, ten czołg zużywa także olej silnikowy na każde sto metrów, na każde sto kilometrów jazdy ten czołg pali dziewięć litrów oleju silnikowego. Tak więc norma, no do, do ekonomicznych, do ekonomicznych ten czołg nie należy. E, tak jak powiedziałem, jesteśmy jego opiekunami, jesteśmy fanami serialu Czterej Pancerni i Pies e, i opiekunami właśnie tego, e, tego czołgu. Nazwa tego czołgu, tak jak już mówiłem, to T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. E, taka popularna nazwa tego czołgu to Kaczor. To Kaczor. Dlaczego Kaczor? On ma, on ma taką dosyć charakterystyczną sylwetkę. Charakterystyczną sylwetkę, jak się z boku na niego patrzy, kiedyś były takie plastikowe kaczki zabawkowe. Ktoś porównał to do kaczora. Ktoś porównał ten odgłos, który ten czołg wydaje, do klepania kaczki. Nie wiem, czy jest z tym jakiś związek. W każdym razie, w każdym razie to charakterystyczne klepanie, taki odgłos, to są uderzenia ogniw gąsienicy o koło napędowe. Koło napędowe znajduje się z tyłu, tam To charakterystyczne takie klapanie to jest właśnie ten odgłos. Oprócz tego jeszcze słychać odgłosy uderzających szpilek, czyli tak zwanych sworzni, które łączą gąsienice o specjalny dobijacz. Tak jak mówiłem, w serialu Czterej Pancerni zagrało kilka takich czołgów. Tak jak powiedziałem, być może ten jest właśnie jednym z tych, które, które wystąpiły w serialu.
No właśnie, a wiemy dokładnie, ile takich czołgów wystąpiło, czy jest to tylko w, tylko w sferze domysłu?
To jest w samym Żaganiu, ponieważ pierwsze osiem odcinków zrealizowano w Żaganiu. W samym Żaganiu około pięciu czołgów zagrało Rudego sto dwa z żagańskiej jednostki. Yy, można je, te czołgi rozpoznać po kilku numerach widocznych. Jest numer stalowy widoczny, tam można rozpoznać te czołgi.
Marku, jeżeli ogląda się czołg typu T trzydzieści cztery z najnowszym czołgiem, porównuję, to okazuje się, że o wiele więcej miejsca w środku ma załoga w starym czołgu, w takim właśnie czołgu yy, piątki chociażby typu T trzydzieści trzy. Dlaczego w nowych czołgach jest mniej miejsca, a w starych więcej?
Przede wszystkim y, załogę tego czołgu stanowiło pięć osób. Trzech czołgistów w wieży i dwóch na dole w kadłubie, strzelec i kierowca. Plus w wieży dowódca czołgu, działonowy, czyli tak zwany celowniczy oraz ładowniczy. I rzeczywiście te czołgi stare są, jak Państwo widzicie, i wyższe przede wszystkim, i nieco szersze. Natomiast w, w czołgach nowoczesnych ta załoga jest już zredukowana, tak jak na przykład w czołgach P T dziewięćdziesiąt jeden do trzech osób. No i te czołgi przede wszystkim muszą być o wiele niższe, żeby nie były widoczne na polu walki. Stąd ta przestrzeń i nagromadzenie urządzeń, mechanizmów, które znajdują się w czołgach nowoczesnych, jest ich aż tyle, że no, tam jest bardzo ciasno. W czołgu T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć jest dużo miejsca, ponieważ mechanizmy, wszystkie urządzenia są bardzo proste, nie są skomplikowane. E, jedyne, co zajmuje miejsce, to tak naprawdę skrzynki amunicyjne, które są poustawiane na podłodze, akordeon Tomka Czereśniaka i jeszcze patefon.
Ile pocisków, ile nabojów, bo też ile nabojów mieści się w czołgu i czy rzeczywiście były to odłamkowe, burzące, zapalające? Jak to wyglądało? Jak wyglądało wyposażenie Rudego wtedy, kiedy on rzeczywiście brał udział w działaniach wojennych?
Tak zwana jednostka ognia. Tak zwana jednostka ognia to jest sześćdziesiąt nabojów działowych, z czego część to są tak zwane granaty odłamkowo-burzące, to możecie pamiętać z, z serialu Czterej Pancerni Pies, ale także naboje przeciwpancerne, podkalibrowe i przeciwpancerne smugowe. Yy, łącznie sześćdziesiąt takich nabojów działowych kaliber osiemdziesiąt pięć, do tego jeszcze dwa karabiny maszynowe, dwa karabiny maszynowe kaliber siedem sześćdziesiąt dwa i łącznie prawie tysiąc sztuk amunicji do tych dwóch K M-ów, których, z których jeden jest zamontowany na wieży, a drugi jest zamontowany na, na, yy, w kadłubie.
Ile paliwa zabierał ze sobą w podróż Rudy, bo wiemy, że przynajmniej z serialu pamiętamy dwie ogromne beczki z tyłu montowane.
Zasadnicza pojemność zbiorników paliwa znajdujących się wewnątrz czołgu, wewnątrz czołgu, trzy grupy zbiorników to jest łącznie siedemset pięćdziesiąt litrów diesla. Natomiast widać jeszcze na zewnątrz trzy beczki. Ta najbliżej nas tutaj z lewej strony to jest zbiornik dodatkowy na olej silnikowy i dwa zbiorniki po prawej stronie jeszcze na dodatkowe paliwo. Dodatkowo jeszcze można było powiesić na tyle pancerza dodatkowe dwie dwustulitrowe beczki z paliwem, co dawało łącznie prawie tysiąc dwieście litrów zapasu paliwa. I te tysiąc dwieście litrów paliwa mogło wystarczyć na jakieś pięćset kilometrów jazdy. Przy czym trzeba mieć świadomość, że czołgi na polu walki nie pokonują takich odcinków. Czołgi na pole walki są dostarczane czy to koleją, czy też na specjalnych zestawach samochodowych niskopodwoziowych. Dlatego, dlatego yy, no ta norma paliwa, to, ta, ta ilość paliwa mogłaby wystarczyć rzeczywiście na dużo.
W latach osiemdziesiątych, na samym początku lat osiemdziesiątych czołg ten został wycofany z tak zwanego zapasu nienaruszalnego, a więc do lat osiemdziesiątych, do lat osiemdziesiątych te czołgi w razie wojny jeszcze mogły brać udział w kolejnej wojnie, bo było ich dużo. Później poszły na złom, ale do kiedy rzeczywiście czołgi typu T trzydzieści cztery były na wyposażeniu czynnym polskiej armii?
Jeszcze na początku osiemdziesiątych lat w niektórych jednostkach szkolnych kierowcy mechanicy, kierowcy czołgów pierwsze szlify zdobywali właśnie na tak zwanych kaczorach, na T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, to są jeszcze początek lat osiemdziesiątych. Czyli ci czołgiści, którzy już eksploatowali później czołgi T pięćdziesiąt pięć, jeszcze mogli się uczyć na właśnie T trzydzieści cztery. Także jeszcze początek lat osiemdziesiątych yy, jeszcze można było takie, takie czołgi spotkać.
Pamiętamy z serialu, że obrót wieży odbywał się za pomocą korbki, ale był też e, mechanizm elektryczny.
Tak, yy, mechanizm ręczny i mechanizm elektryczny. Yy, obrót wieży yy, o trzysta sześćdziesiąt stopni zajmuje, zajmuje około siedmiu do ośmiu sekund dookoła. Także yy, no, ręcznie troszeczkę dłużej, ręcznie troszeczkę dłużej, także yy, jest podwójna możliwość, i ręcznie, i elektrycznie.
Pierwsze egzemplarze czołgu T trzydzieści cztery, te, które możemy zobaczyć na starych radzieckich jeszcze kronikach, miały trochę inny kształt wieży. Na czym polegały te różnice?
cztery osiemdziesiąt pięć to była o wiele mniejsza armata. Armata kaliber siedemdziesiąt sześć i automatycznie ta wieża była o wiele, o wiele mniejsza, więc ta sylwetka czołgu też zupełnie inaczej wyglądała. Kadłub czołgu, podwozie w zasadzie nie zmieniło się oprócz kilku dosłownie niewielkich wymiarów, ale wieża po wprowadzeniu armat typu osiemdziesiąt pięć milimetrów w czterdziestym czwartym roku, no istniała konieczność po prostu powiększenia tej wieży, żeby zmieścić tam i No potężną, o wiele dłuższą armatę kaliber osiemdziesiąt pięć, no i trzech członków załogi, bo już do tej armaty powinno, potrzeba było więcej ludzi. Potrzebny był profesjonalny celowniczy, dowódca, no i oczywiście ładowniczy. Tak więc tak ta historia wyglądała. Klub Pancernych, tak się nazywa nasza grupa. Zapraszamy na naszą stronę, na wiadomości portalu społecznościowych, Stowarzyszenie Klub Pancernych, tam możecie zobaczyć nasze działania, co robimy, czym się zajmujemy, bo nasze działanie to nie tylko ten czołg, ale także serial. My jesteśmy grupą fanów, oficjalnym stowarzyszeniem fanów, miłośników serialu Czterej Pancerni i Pies. Więc jeśli nie wiecie czegoś o serialu Czterej Pancerni i chcielibyście się zapytać, a się wstydzicie, to zapraszamy do nas, odpowiemy wam na każde, nawet najtrudniejsze pytanie związane z serialem Czterej Pancerni i Pies i tym czołgiem. Dziękujemy.
Marku, dziękuję Ci bardzo i zapraszam na szesnastą na ostatnie dzisiaj pokazy Twojego czołgu. Dziękujemy bardzo, brawo! Proszę Państwa, a teraz kolejny pojazd na naszych